Elo, Makiela, z tej strony Marcel. Mama ma Cordeliusa i jeszcze mi o tym nie powiedziała, serio.
Elo! <laughs>
Mama, jak?
Sekundę przed nagraniem Marcel zobaczył, że mam.
Cordeliusa. A skąd?
Wydropiłam.
Z jakiego?
Co z jakiego?
Legendarnego?
Tak.
I mama,
Ale ym, on taki mi się zrobił legendarny. Po prostu, wiesz, najpierw rzadki, coś tam, coś tam i wbiło na legendarny.
patrzcie, no czy to jest ładne? <laughs>
Śliczny. Cordelius jest super, ja już go mam na dwunastej. Kogoś masz takiego małego? Na takie niskie? Masz. O, misję masz.
O, na Bonnie mam misję, a to jest wygraj pięć bitw Bonnie.
Dawaj, bo ja mogę nim grać yy, i możemy sobie w duo zagrać.
Gdzie jest Bonnie? O, Bonnie, dziesiąta.
O, no i dobra.
Mama, ale serio.
Tak, w końcu.
Ja mega chcę mieć się kogoś fajnego.
Tak marudziłam, że nikogo nie losuję.
Wiecie, Cordelius jest mega dobry.
Żadnego zadymiarza, prawda? Pamiętasz, jak jeszcze niedawno mówiłam, że nie mam? Poczekaj, poprawimy tu. O.
No, ale Cordelius jest mega dobry.
Jedziemy.
Zazdro ci.
Dziękuję. Fajnie.
Mamuś, nie dziękuj, bo potem, bo potem będę ci mówić mm, ja też tak.
Podoba mi się. A ty nie masz?
Cordeliusa?
No.
A.
Ła, no świetnie, popatrz. Cordeliusa i umarł.
Nie mam Cordeliusa. Wiesz, jaki on jest dobry?
Miśku, możesz się schować, proszę cię? Marcel.
Staram się.
Nie, no please. Please.
O ty. Uff. No przecież się skryłem.
Mm. <laughs> Wypadł z rakiety. Z armaty.
No, bo on jest lepszy od Cordeliusa. <laughs>
No to ja też chcę. Wiesz, jak fajnie, że masz... Ła! O nie, o nie, o nie! Ty, no znowu.
Hmm.
Po co ja tam na nich szłam? Za dużo ich było. Uciekaj, uciekaj, nie do Mortisa.
Chodź tu, Alessio.
Nie idź do Mortisa, po co? Miśku! No ale se...
O nie! Ale go zabiłem.
Czy ty mnie kiedyś możesz posłuchać?
<laughs> A ja zamienimy się?
Jeszcze raz, ale naprawdę. Nie.
No chcę wypróbować, jak się nie
Nie, bo nie będą widzowie widzieć. Jak wydropisz Cordeliusa.
Co?
A w ogóle fajne imię, nie? Fajne.
Nie wydropię.
Cordelius.
Wydropiłem Leona, ale bardziej, lepszy jest Cordelius.
Ale fajnie. Miśku, proszę cię, pamiętaj, że jak gramy w duo i ja umrę, to ty nie, nie naparzasz na nich.
Mamuś, szkoda, że się to nie nagrało, bo ja wydropiłem Leona, jak to się nagrało.
Czy ty mnie słyszysz, o co cię poprosiłam?
Tak. E, prosiłaś mnie, że jak e, umrzesz, no to ma, żebym się nie wychylał do nich.
I co? Oj. No.
Zabiłem.
I co? I możesz się z tym zgodzić?
Tak.
Widzowie, słyszycie?
Zabiłem. Zabiłem kolejnych.
A tej misję musisz w ogóle robić, no to halo, bo wiesz, że ja już zrobiłam.
Wygraj bitwy Pam. Wszystkie.
O, no ja już dzisiejsze zrobiłam.
Dedne.
Pyk, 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 pyk.
A jednak nie.
To ja. Nie widziałeś, czy widziałeś? Jak pięknie.
Mama, mama to po odcinku błagam, pomóż mi.
Jedziemy dalej. Po co? Przecież na odcinku zrobimy misję. Co on tak długo?
Wszystkie.
Pewka! Jedziemy z tym. Co masz? Osiem bitew tylko. Pch.
Wygraj pięć bitw Bonnie.
Chwil.
Jeszcze pięć misji mam.
No, kruszeczki.
<laughs>
Zdradza cię coś tu, że coś było jedzone.
Jadłem lajkoniki.
<laughs>
Juniory. Ja je lubię.
Mm.
Też zrobili paluszki i krakersy.
Mhm.
A ta firma się rozwija. Tak jak ja.
Mm.
No.
Świetnie. No, ty się pięknie rozwijasz z kanałem. Dzięki widzowie, bo to dzięki wam. Prawda? Możesz podziękować widzowie. Oj, umarłam.
Dziękuję. O Boże, ja na farcie. Widziałaś, ile mam H P?
Nie, no niestety skupiłam się na mojej śmierci.
A ja biegnę bardzo szybko, jak Bonnie.
<laughs> No, dzięki. Dzięki za ratunek.
Ale patrz, jakie ona ma bardzo wolne...
Wiesz co, bo ja go w ogóle nie ulepszyłam i chyba mam go na jedynce.
A...
Ty na której masz Bonnie?
Na szóstce.
No, to też o to chodzi, prawda?
Ja nie używam ulta, bo ult to jest powrócenie do armaty.
Na serio?
Tak.
U. I to tak w jedną i w drugą działa?
Ała, zginąłem.
Tak? Marcel? Czyli jak jest w, w armacie, to ult to jest, że się wychyla z armaty, wybija.
Wybija z armaty.
A jak... Y...
Ale to jeszcze zadaje, a to powracanie do armaty nie zadaje.
Okej.
Tak samo jak u Megu. A Meg ma dwa życia, a Bonnie nie ma dwóch żyć.
Uuu, dawaj, dawaj, wracaj.
Bonnie jak zginie w armacie, to zginie w armacie.
Wracaj.
Na przykład odrodziłem się z armatą, a nie byłem w armacie.
Mhm. No tak. O! Co to było? Jednym strzałem?
Jeden hicik.
Weź ją, weź ją.
Chodź tu! Hmm.
Za daleko była.
Spowolniła mnie.
Pięć drużyn. Nie, to nie wychylaj się, nie wychylaj się. Nie, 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 nie.
Właśnie teraz uciekam.
Mm.
Ez...
Jeju. Jedziemy z nią.
Mm. No ile ty masz? Dobrze?
Umarłeś?
Nie.
Czy...
Umarłem teraz, ale ogólnie to tak nie umarłem. Tylko ty po prostu użysz.
<gasps> Czemu ja ich nie widziałam?
No bo to jest ult Cordeliusa.
Że nie widzi wrogów?
Tak.
Bez sensu.
Wyszedłem, bo chcę wylosować legendarnego.
Co to ma znaczyć? Ja nie rozumiem tego ulta w takim razie.
Super rare.
Jestem w szoku. Co tu się powiedziało? Tam, tararam. Mitycznie! Powodzenia, powodzenia.
Gram.
Wow! Ale czad masz nowego!
Mhm.
Oż ty!
Mam groma! Mogę nim grać?
Pięknie! Mm, no, zrób sobie solo albo coś, nie wiem. Zagrajmy, i- no tak, żebym, bo ja mam, poczekaj, którą mam? Dziesiątą. Trochę szkoda. Jak sobie go troszkę usprawnisz, to pogramy, dobra? Możemy tak?
Zobaczymy, czy mamy od razu misję na broku. Ale gromie. E, mogę zadać dla obrażenia?
No to dawaj na obra...
Zagrajmy trochę. Proszę.
Nim i jak ja, bo to będę miała dużo minus, minusów.
No. No, ja będę mieć zero.
To nie możemy przegrać.
No, dobra.
Dobra, to wierzę w ciebie, synu. Ale fajnie! Cieszysz się?
Ale ja tak...
Jak to cię nie cieszysz?
Ale nie, bo ja tak... Epic.
Miśko.
Ale, ale cieszę się, ale wiesz co było?
No.
Takie... Epic.
<laughs>
Epic. Mityk. Mityk.
To było wow, wow.
Grom.
Świetnie, ale fajnie, że zadymiasz. Wiesz, zawsze mogły być jakieś monety albo coś. To, no, świetnie.
No właśnie tak samo. Albo powiedzmy pięćset kre...
Fajny jest grom, bo ja nie wiem.
Ja, e, Maja go ma, jest ponoć fajny.
Mm.
No teraz jest na przykład fajny. Nob, bo jego atak się rozprzestrzenia, że nie musi trafić mama.
Wow! Co tu się podziało? Ale się pięknie rozprzestrzenił.
Ej, ktoś też grał gromem.
No i co? I zaraz ty.
Rosa!
Aha, to jak ja mam...
Nawet nie trafiłem. Wiesz czemu?
Ja nie rozumiem tego ulta Cordeliusa, Marcel, wytłumacz mi go.
Patrz, po... I patrz, patrz. Na przykład wypróbuj sobie go, patrz, wypróbuj sobie jego ulta na arenie treningowej.
No.
Jeszcze sobie go w ogóle ulepsz.
No nie chcę chyba.
Usprawnij.
No dobra, no troszkę to.
Tak na trójkę.
No.
No. I teraz y, ten, y, patrz, pokażę coś.
I...
Mogę na chwilę?
Arena treningu. No tak, tylko że widzowie teraz nie widzą.
Patrzcie. Widzowie. I chodzi o to, wiem, ale patrz.
Nie widzą widzowie, musicie opowiadać.
Mówi o to, że patrz, jego ult robi tak, że na przykład jak e, wchłaniam ulta do tego typka, no to, że mnie widzi, to inni gracze mnie nie widzą, tak samo jak y, twój y, przyjaciel cię nie widzi i myślisz, że zginął twój przyjaciel, a tak na serio ten.
No.
I, i na jego ulcie też są takie grzybki, zaraz ci pokażę. Gdzie są te grzybki?
Co to jest? Ja nie wiem, ja sobie muszę sama to ogarnąć. Nie można, ja nie, nie, nie rozumiem tego.
A patrz, pokażę ci, pokażę ci groma.
Co, co, co robi jego ult? Że jest niewidoczny? Dobra, zaczynamy.
Tak. A pokażę ci jeszcze groma. Patrz.
Ale nie, nie dawaj areny.
Patrz, patrz, pokażę coś, nie?
Okej.
Że grom, patrz, na przykład, na, na przykład nie musi trafić.
Mhm. Ale to jest... A ulta jakiego ma?
Moc...
Wow, ale dobry.
Nie trafiłem.
No, dawaj wyjście i, i gramy. Może być. Ty masz go od jedyneczki, w sumie od zera tak naprawdę. Hmm.
Ale mam na nim...
To wiesz.
La... Ale wygraliśmy, prosiłaś. Widzicie, widzowie?
A teraz myślę, że no faktycznie.
Mhm.
To już masz go na jedyneczce.
Mhm. Jak jest?
Szybko, lecimy jak burza.
Nie gramy z botami.
<laughs> Jaki przerażony, że nie gramy z botami, bo ja jestem na dziesiątej, to dlatego. Mimo że ty.
Grom is the grom. Co ja, co ja powiedziałem? Grom is the grom.
Grom to jest grom.
<laughs> No bo to prawda.
Grom jest grom.
Grom is the grom. Ale mądrze powiedziałem. Grom is the grom. Bo grom to jest grom.
Dobra, dobra, dobra. Oj, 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 jestem na ledwości.
Trafiony, zatopiony.
Co tu się dzieje?
Dead. Masz deda.
Ale dalej jest pięć drużyn.
Bratku masz, dre, ma, bratku masz deda.
Dreda.
Deda.
Bratku, masz dreda.
Bratku masz Grega.
<laughs> Pięć dru... Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj do mnie. Co ty się tak odda?
Idę na pokoloko.
Znowu ten nos, Marcel.
Oho! No nie!
Ha, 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 ha.
Ej, ale mama... To, no, fajnie, że zabiłaś, ale...
Co? Proszę bardzo. No, proszę.
Dobra. No nie! Zaś ty.
Proszę.
Ale ja też zabiłem jej.
Patrz, jaka mama kozacka.
Chodź tu, Spajkusiu.
Oj, oj. <laughs> Zawsze to się dzieje, jak się nachwalę.
Gi...
O, pa, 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 patrz. Widzisz? Kolejnego. Szkoda, że nie mam na zabijanie.
Pro Sigma E C.
Już trzy drużyny. Cyk.
To się nazywał Pro Sigma E C.
Cyk, jedziemy ładnie. Oj, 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 oj.
Mama? Mogłabyś na kogoś rzucić ulta.
Ale nie wiem, o co w nim chodzi, więc wiesz, troszkę się powstrzymam. Poczekam jeszcze na ciebie. A nie, bo ten...
Dzięki.
Jesteś? Ale fajnie, bo ja zginęłam. Dawaj go.
E, a.
Dawaj ich. Dawaj go, bo on mnie tak denerwuje. Cztery, trzy, zdążysz? Mm-mm. No cóż.
O nie, ale i tak się zaliczałam, dobra.
No myślałam, że jeszcze troszeczkę...
Zadałem, dobra.
Czemu wyszedłeś?
Bo zadałem obrażenka.
No to co? Ale jeszcze masz y, ileś misji przecież.
No nic.
Co ty tam jeszcze masz?
No zobaczmy.
Proszę cię.
Wygraj trzy bitwy.
Y, starcie solo, knockout i wygraj bitwy.
Dobra, to te bitwy są na groma, bo raczej mi się wydaje, że nam pójdzie.
No. Ale patrz, jeszcze daj na chwileczkę, bo tu jeszcze coś masz. Y, wygraj bitwy Tara, Colette lub Gaz. I Bizboni.
Ej, ale na gasie mam dwie misje, to biorę gasa.
No to po co grasz na nim? No.
Bo nie dość, że na, patrz mama, na gasie mogę wykonać cztery misje jednocześnie.
No, dawaj. Dobra.
No patrz, bo tutaj, tu, tu i tu.
No to jedziemy. No.
No więc tak, to się bardzo opłaca.
No, no.
Właśnie, właśnie. Tak to trzeba analizować. Precki. Cyk. O. O Jezu, ale mi postrzelały. Słyszałeś to?
Ej, a byliście w Łodzi? Bo ja ostatnio byłem w, na weekend i kupiłem sobie taki ametyst. Napiszcie, czy ładny. Nie wiem w ogóle, czy widzicie, ale jak widzicie, to napiszcie, czy ładny, czy nie. No i ogólnie ten, Łódź jest bardzo ładna, bo tam jest manufaktura. To jest jak ten centrum handlowe nie z tej ziemi, prawda, mama?
Prawda.
Dobra, leżysz.
Takie w ogóle nie polskie. Zagraniczne, prawda?
No, ale to tak wygląda.
Mhm.
Dobra, gin.
Ładnie, ładnie. A może któryś z widzów, y, któraś z widzów jest też z Łodzi? Co? To by było.
Gin bicie.
Ojej, otoczyli nas, otoczyli nas.
Ale to nie znaczy, że ich zabiję. Ale to nie znaczy, że go nie zabijemy.
Pewnie.
Ale się uleczył cwaniak.
No on się sam... Re... Gościu, co ty?
Mogłabyś zrobić na niego ulta.
No nie wiem, czy ja już chcę.
A!
A, B, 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 B.
C, D, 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 D.
<laughs> Mówisz? No dobra.
Nie! O nie, zginąłem!
Widziałeś? Widziałeś? Aha. A ja, ja dorwałam Poko, a ty zginąłeś.
<laughs> Rosa mnie zabiła.
Ach to.
Która była na ledwości.
Ale przecież y, Rosa jest na blisko, a gaz niekoniecznie, więc mogło się wziąć.
Ale Rosa mnie na blisko.
No mogło się wziąć na dystans, nie dało się. Co?
Chodź, tu mam tarczę.
A, no to jedziemy do niej.
Po co ja zrobiłem?
Chodź, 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 chodź. Gdzie ty? Ła! Miśku.
Mami dead.
Mm. O, dawaj ją, dawaj ją.
Ale patrz, jak ma mało. Ez.
No. Jeszcze tego. Od góry, od góry. Dawaj. Mm.
Nie chcę ginąć.
No dobra, to poczekaj już.
Wiem, że mogłem go zabić i byłoby wielkie starcie.
No dobra, dobra, już idziemy na niego, no.
A zabiłem i tak.
O, ale to i tak ten się odrodził.
<laughs> Nieprawda. Bo jest wielkie starcie.
No ale to, co ja mam tak malutko? Ej, jak to się...
Hej, hej!
Bu, aleś go nastraszył.
Ble.
No dobra, wygrana, wygrana.
O tak.
O, pięknie. Jeszcze raz, ponownie, zagraj ponownie.
Ej, już czternaście minut?
No, całkiem spoczko. To co, możemy jeszcze później nokaucik zrobić.
Nie wiem.
No.
No mam też misję na nokaucik. Wygraj trzy bitwy nokaucik.
Dawaj, to wygram. Ile jeszcze masz do wygrania?
Cztery.
Okej.
Razem cztery, bo jeszcze to jest wygraj bitwy osiem. I razem mam cztery, więc jeżeli wygramy ogólnie cztery, bez przegrywania, to zrobimy trzy misje na raz.
Mhm. Mhm.
A nawet jak ten ogólnie przegramy, to i tak zrobimy trzy misje.
Świetnie.
Ja.
Roel Pro sześćdziesiąt.
Jak przegramy, to nie zrobimy.
Nieprawda.
O, to, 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 to. O, ładnie, ładnie, pięknie.
mister Brock <gasps> z Piper! Jakby coś dodedłem.
Aż to.
I nie polecam na nią iść, bo cię zabiję.
Dlaczego?
Jeżeli jest nadal.
Ale ty wiesz co, wiara w mamę.
No, nie no, ja w ciebie wierzę, tylko ty jesteś na bardzo ma... Ty jesteś na mały dystans.
No właśnie, to ja bym... O, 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 patrz, <laughs> co ona, co ona? Widziałeś to?
Co ty gaz sobie...
Co?
Co ty myślisz sobie, Brock? Dead.
Widziałeś co ta Piper?
Tak widziałem i to było głupie. Na pięćset H P.
Lata mi tu nad głową z takim małym życiem.
To niech się nie dziwisz, że ginie.
Ona chyba, ona chyba... Co, ona znowu jest? Czy to inna? Wow, wow, wow.
To jest Jean.
Jak? Tutaj u góry?
O ty!
Przecież Piperka.
Respa? Zaliczyłaś sobie respa?
Jak ty się pięknie zdenerwujesz, tak się wczuwasz. To mi się bardzo podoba, jak ty się wczuwasz. Oj!
Brawo!
To jest bez sensu ulta zużyłam, nie wiem, co tu się... <gasps> Co tu się podziało.
Dynamik. Pocony dynamik.
No ona znowu lata, patrz.
Na takim małym dys-, na, na, na takich małych...
Tu, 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 tu. Widziałeś? Pochwal mamę!
Brawo! Na takich małych H P to nie polecam.
Dzięki!
<laughs> Jak gracie Piper, to na takich H P nie polecam.
No.
Nie żeby coś, ale to jest, to jest w ogóle nie, niekonieczne i nielogiczne.
Pięknie. Mamy starcie?
O, Piper ze mną na blisko!
Nie mamy. Dawaj.
Pa!
No brawo. Starcie. Tyk, tyk, dawaj tego.
Teraz ja chcę. Na hita poszedł!
Pięknie!
No caliente!
To było dobre. To było dobre.
Ja już dwunasta mam na, na gasie.
To było dobre. Bardzo dobre to było. Jeszcze co? Trzy.
Mm, tak.
Jedziemy? Pewnie. Szybciutko nam to pójdzie. Ile obstawiacie, widzowie? W ile minut zrobimy trzy wygrane?
Milion! Nie no, mało.
Start. Yy, którą mamy? siedemnastą minutę.
No to dajesz.
Dobra, to do dwudziestu.
Jeszcze nie? Ej, sub-, zasubskrybował ktoś na żywo, mamuś.
Dawaj, dawaj.
Bo to leci na żywo subskrypcję.
Pięknie.
Ale dziękujemy.
Super. Dziękujemy.
Jeremy ktoś się nazywa.
Ty jesteś taki, że okej, bezpieczny?
Jak Jeremy?
O, super.
Nie, no nie jestem bezpieczny. Widzisz, ile mam H P.
No ale, oj, coś tu. Marcel, uwaga, bo tu idą i dostaję z różnych stron. Muszę sobie troszeczkę po...
Relax. Take it easy.
Wow! W końcu!
Zginąłem, ale na szczęście cię nie widzi.
Widzę.
Relax, take me.
O, o, ale chyba... Z...
<laughs> Take it it. Tak?
Take it easy.
Ale get it.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Idzie, przeszedł. Dobra. Huh!
Jak Jeremy, Jeremy. No bo
Bezpieczni jesteśmy, dobra.
jesteśmy bezpieczni.
Nie, no to wiesz co, tak na jedną y, grę, żeby troszkę dłużej, to myślę, że z dwie minuty idzie. O!
Mama, widziałaś?
Wow, ile cubesów, ale kusi. Pięknie, bardzo ładnie, Marcel, gratuluję. Czyli co, tak dwie minutki nam...
<laughs>
Nie, minuta. Minuta na grę, super, to może do dwudziestki zdążymy te trzy wygrane.
No, ale i tak to by będzie to ileś trwało, nie?
Jeszcze dwie minuty mamy. Dawaj, dawaj. Pewnie, mi chodzi o to, że misję mamy zrobić jeszcze.
Ja bym chciał y, jeszcze z wami tak sobie tutaj pogadać. Szkoda, że to nie jest live. Ej, a mamuś, e, moi e, koledzy ze starszej klasy siódmej pytali się, czy jutro live.
Ale kiedy robimy? No możemy w przyszłym tygodniu. Och, no chyba nie.
A ja powiedziałem, że jutro jest festyn.
<laughs>
A oni mówili, no tak.
No. No właśnie.
Bo my mamy festyn w szkole, a ja u...
Ale już nie opowiadaj więcej.
a ja zginąłem. A ja uwielbiam takie proszki i będę się sypać z kolegami.
Myślisz, że będą takie proszki? To się nazywa Holi. Widzowie, wiecie, co to są proszki Holi? Takie kolorowe. Aha, aha, no właśnie, już.
Mamuś, nie?
Widzisz, jaka jestem kochana?
Nie. Pamiętasz? Zostawię ci dwa.
Zabieraj go.
A ta Shelly, która poszła z gadżetem i ci zabrała. <laughs>
Mhm. Yy, czyli co?
Relax.
Poczekaj, bo zapytałam się widzów, czy, czy kojarzą takie proszki Holi, takie kolorowe, czy się mieli kiedyś okazję sypać takimi proszkami.
Ja miałem.
Ale ja pytałam <laughs> widzów, wiem, że ty miałeś. Misiek.
Mamuś, bo taki Drago zginął. Bo taki Drago tutaj jest, którego chcę właśnie bardzo.
Mm. Gdzie ty jesteś? Właśnie szukam cię. Szukam cię.
Ja jestem obok...
Jeszcze pięć drużyn jest. Gdzie my się tu?
Ja jestem obok gościa, który nazywa się God.
A ty mi... Aha. Możemy, możemy nie być pomiędzy tyloma drużynami?
Jocker!
Please.
O, God. God ma awka.
Marcel.
Jest God.
Aha, co ty wiesz? Good. Nie God.
Bogu.
God jest przez jedno O.
No nie, zginąłem.
Oj, oj.
Mama, zabij go! <laughs> A ty oj, oj, oj.
Nie chcę.
Ja do niego nie podskakuję, bo się boję.
No dokładnie, czekaj. Po co mam się wychylać? Czekam na ciebie, syneczku. Czekam na ciebie, syneczku!
O, ale mama, jak masz siedem power cubesów.
Wracaj do mnie.
Ez.
Oj! Dawaj go. Oj, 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 zginęłam.
Zginąłem.
Nie, nie gin, nie gin, nie gin. Nie wolno.
<laughs> Można.
<laughs> O nie, przedłuży nam się czas. Co to było?
Mamuś, możemy wyjść, proszę.
Nie możemy, dawaj jeszcze raz.
Ale już tak jest. Mama.
Pyk. Dobra, spróbuj.
Nie, ja, ja chciałam wyjść.
Uff, trik.
<laughs> Ale trik.
Mama cię... O nie, mama cię zmusza do grania.
<laughs> Ja bym sobie zjadł laj, lajkonika.
<laughs> Biedne dziecko. Se.
Sobie lajkonika juniora. Ej, jak też jesteście... Ej, kto? Ej, jaki mój widz ma osiemnaście lat?
Marcel, ja ci tylko chciałam powiedzieć, że to nie jest płatna reklama, więc wcale nie <laughs> musisz tego tak reklamować.
Pyszne lajkoniki. Nie, w ogóle nie polecam, bo nie są pyszne.
Jak będziesz miał współpracę, to wtedy możesz tak zachwalać.
O nie, on chce mnie zabić.
Dobra? <laughs> Oczywiście żartujemy.
A! Zabił mnie. <laughs>
Bardzo chętnie się dzielimy tym, co lubimy. A, Miśka dzwoni. No nie.
Moja siostra. To powiedz, nagrywamy się, rozłącz.
Kiedy ty?
Dobra?
Mm.
Nie, nie, spoko, napiszę do niej. Za chwilę. Ła! Ginęłam!
Ale, ale Eza.
Proszę cię, uciekaj, dobra?
Relax. Take it easy.
Nie, nie rób tego.
Dead. Me dead.
Serio?
Ja już wychodzę. Jest! Nareszcie mogę wyjść.
Dlaczego wyszedłeś?
No. Bo mam dwa star dropy. Ej, ale musisz.
Nie muszę, ale bardzo chciałam. Ej, mieliśmy jeszcze dobić twoje... <laughs> Przestań. Mieliśmy jeszcze dobić twoje misje.
No bo, no bo to zrobimy.
Marcel. No to... Ach, na czym?
Ej, ale mam poziom.
Na czym? Ziomuś, dwadzieścia jeden już masz?
A ty?
dwadzieścia pięć.
Poziom.
Co?
Ja czemu? A bo ja mam solo. Jeszcze dwie bitwy gaz. Gazem. Gaz.
No, gramy?
<laughs> Ma, ma, gaz.
Gramy, gramy. Marcel, ja nie chcę rzeczy na ucho słyszeć, przecież my tu nagrywamy odcinek.
Co? <laughs> Ale to jest śmieszne.
<laughs> Tu nie ma miejsca na sekrety.
O Boże. Na serio. No to zaraz będziemy kończyć.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze gramy.
No jeszcze dwie wygrane. No, no i wiecie.
Dobra, no to dajemy z siebie wszystko.
Ej, ma tak gra legenda Damian. Patrz, tak.
Marcel?
A serio, tak grałem po playerze. Ju.
No nie, nie, nie wydaje mi się. Co, zginiesz?
Zabił. No zaraz mnie pra prawie mnie zabił.
A zabiłeś go?
Nie.
Gdzie on jest?
Tutaj.
No to dawaj go, opaczek uciekł. Opeczka.
Oj, skończyły się strzały.
Proszę bardzo. Chyba ci. Dawaj go, bo to jest jego ziomek.
Ta na nim nie ma na hita, tak.
No, pięknie.
Ez z tobą jest. Boziu.
Pięknie. Jedziemy ich.
Nie macie z nami szans i się bójcie.
Bo my tu po wygraną.
No a po co innego?
Ach to. No po co ten tekst?
No po dobrą zabawę.
O, dziękuję, dziękuję.
Ale łatwo.
Ach ty, wyprzedziłeś mnie. Dobrze, brawo. Jeszcze jedna?
Tak.
Powiedz. Tak, pięknie. I siedem, osiem, cztery, pięć, ale fajnie. No to powo, piątka.
Ej, to ja będę mieć tysiąc pięćset experience'a.
Robi wrażenie. Budzi podziw. A na serio to nie budzi podziwu, tylko psuje podziw. <laughs> Aha.
Nie wiem, co ty tam sobie powymyślałeś, ale gramy, jedziemy.
Zgadnij, kto to. Wahahaha.
Jak robi Cordelius? Bo ja mam w ogóle wyciszony dźwięk.
I saw you.
Na serio?
Nie, z tyłu.
Ła, Marcel, czemu ja tu sama jestem z tym? Nie, nie, idź, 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 no uciek!
Coś nie wygra. <laughs> A ile ty masz?
Minus trzy!
Ja minus dwanaście. Eee.
Słuchaj się mamy!
Ej, ma, ma. Jest tak. Ma, patrz.
Gościu, już byśmy mieli wygraną.
Ma, mama, wiesz, że ja z, z Filipem, y,
No.
ty jesteśmy największymi sigmami w klasie.
Super, pod jakim względem?
Sigma.
Czy że z matmy?
<laughs> Nie.
O co? Co to?
Po prostu jesteśmy sigmy.
Nie ma czegoś takiego. Po prostu. Ej, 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 co?
Jesteśmy sigmy, bo drobnostka.
Weź go, dobij go. No. Jeju, ale dobrze, że go dobiłeś.
Drobnostka. No super. <gasps> No problem.
Marcel, proszę cię.
Haha.
Troszkę przystopuj z tymi gadkami, dobra?
A co, drobnostka?
Mm.
<laughs>
<laughs> Masz, cwaniaku. I co? Tak się kończy cwaniakowanie.
A co to było twoje? Ej, mama, weź go, weź go.
No twoje gadki. To były cwaniackie gadki.
Ale mogłaś go do portalu wsadzić.
A myślałam, że do domu, jako zwierzaczka. Dobra, chodź.
Ojcz.
Wow, widziałeś?
O! Mama, masz jeden na jeden.
Ojeju.
Nie żeby coś, ale trudno to wygrać.
List.
No już proszę cię.
Ja ciebie proszę. O co mnie prosisz? Patrz, już wracasz. O, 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 o.
Hello to my little friend. No nie. <laughs>
Serio? Gościu! Kto to tam?
Armatka.
Bez sensu.
Hello to my little friend. Wiesz, co to znaczy? A wiesz?
Tak. Chodź, wracasz już?
No to co? Co to znaczy?
Widziałeś?
A, tak, widziałem. Bardzo ładnie.
No, to się skup.
Ma, co to znaczy?
Skup się, dawaj go!
Ale przecież ja tego nie widzę.
Dlaczego?
No bo to jest, zrobiłaś ulta.
Aha, no to ja nie chcę, żebyś nie widział. Jedziesz go.
Ale S. No nie!
No, misiek.
Mama.
<gasps> No to ja teraz tego nie wygram. No dobra, ale mamy misję dokończone.
O Boże.
I niech ci będzie. Jeszcze losuj coś może na koniec fajnego.
Tu, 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 tu. I teraz.
Bardzo rzadki.
Mama, patrz. Mm, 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 mm,
Dobra, no i co ja widzę?
Rzadki. Rzadki jak...
Tadadam, rzadki. Ile jeszcze masz misji? Jakie masz misje? Pokaż pyk. Już następnym, no, razem.
No, w następnym odcinku.
Dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Subskrybujcie kanał Elo, tutaj Marcelo. Bo my wbijamy sto tysięcy subskrypcji, ale ja bardzo chcę ten przycisk, więc serio.
Zapraszamy.
To może być dzięki Wam, więc to wszystko na dzisiaj.
Pomóżcie, pomóżcie.
Pa, mordeczki.
Pa, mordeczki.